Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie test kosmetyków marki Dior, a dokładnie linii Dior Backstage. Mam dwa kosmetyki do przetestowania sobie tutaj dzisiaj razem z Wami i jest to obiecany puder, nie puder, a dokładnie Dior Backstage Face and Body Powder No Powder. W ogóle ostatnio zauważyłam, że tu jest napisane, że to jest puder do ciała i do twarzy. Ale, więc to jest taka najbardziej chyba interesująca perełka. Wiem, że czekacie na tą recenzję. Dostawałam od Was wiadomości na Instagramie, w DM-ach, że czekacie na test tego pudru. Ale słuchajcie, udało mi się dostać coś, na co czaiłam się od Bożego Narodzenia, od grudnia, listopada zeszłego roku. I wtedy Dior wypuścił limitowaną kolekcję dodatkowych palet rozświetlaczy właśnie z tej linii Backstage, ponieważ oni mają takie stałe palety w swojej ofercie, ale wyszły również odcienie limitowane i mi tam bardzo spodobała się ta paleta Rose Gold. Ona bardzo szybko się wyprzedała, ja się nad nią za długo po prostu zastanawiałam. No i wiecie, zanim zdążyłam podjąć jakąśkolwiek decyzję, ona się wyprzedała, ale słuchajcie, u nas w malezyjskiej Sephorze ostatnio wróciły na stan te palety i przede wszystkim wróciła na stan paleta Rose Gold. I ja się, słuchajcie, niezmiernie cieszę, ponieważ nie ukrywam, jest to paleta rozświetlaczy, dla mnie paleta marzeń. No i oczywiście w opakowaniu Dior Backstage ja jestem ogromną fanką tych opakowań. Ten nowy puder, nie puder również przychodzi w takim opakowaniu, one są praktycznie identyczne, nawet rozmiarowo, zobaczcie, to jest dokładnie to samo. Oczywiście myślę, że jest to w zamyśle zrobione dla profesjonalistów, dla makijażystów, żeby wszystko dobrze mogli sobie wyłożyć w swoich kufrach makijażowych. Uważam, że te tłoczenia na paletach są absolutnie fantastyczne. To jest taki luksusowy dodatek, który dodaje jeszcze tym produktom takiego smaczku. Ja wiem, że nie wszyscy są fanami tych przezroczystych opakowań i uważają, że one wyglądają tanio, ale dla mnie wręcz przeciwnie, one wyglądają po prostu klasycznie, minimalistycznie i tak przez to bardzo luksusowo, nie tandetnie. No, jeżeli o mnie chodzi, to ja akurat jestem fanką tych opakowań. Jeżeli chodzi o puder, ja mam odcień 1N i to jest drugi w kolejności, ponieważ najjaśniejszy jest 0N.
I to, co o nim wyczytałam, to jest doradzane, aby jeżeli macie normalnie kolory z Diora zaczynające się na przykład 2, 3, 4, to żeby zejść o ton niżej, ponieważ one są nieco ciemniejsze niż ich inne klasyczne produkty. Więc tak jak ja klasycznie byłabym dwójką, to ten puder wybrałam jaśniejszy i wybrałam 1N. On jak się mu z bliska przypatrzycie, to wydaje się, że on ma w sobie delikatne drobinki, ale moim zdaniem to nie są drobinki, tylko jest to zasługa tej wypiekanej formuły, ponieważ on ma formułę taką żelowo wypiekaną. Ja uwielbiam takie konsystencje, ponieważ one zwykle dają przepiękne wykończenie na skórze i są lekkie, niewyczuwalne. Otworzyłam sobie stronę polskiej Sephory, żeby poczytać o tym pudrze i jest napisane tutaj. Face and Body Powder No Powder pomaga stworzyć równomierny, naturalnie matowy makijaż bez efektu ciastka, który utrzymuje się przez cały dzień. Błyskawicznie skóra wydaje się doskonała. Zniwelowane niedoskonałości, zredukowane błyszczenie, naturalnie wyrównana i wygładzona cera. Puder matujący tuszuje niedoskonałości i wyrównuje cerę dzięki półprzezroczystemu wykończeniu. Jego niesamowicie delikatna konsystencja doskonale współgra ze skórą, dzięki czemu puder może być noszony samodzielnie lub na podkładzie w celu zmatowienia lub utrwalenia makijażu, lub też jako puder brązujący. Rezultat jest wyjątkowo naturalny i transparentny. Puder bez trudu nadaje się również dla mężczyzn. Jego naturalne wykończenie nie pozostawia widocznych smug, dzięki czemu jest idealnym sprzymierzeńcem dyskretnej, nieskazitelnej cery. Face and Body Powder No Powder łączy w sobie delikatnie skupiające pigmenty, które natychmiastowo tuszują niedoskonałości i matują cerę. Jednocześnie mikroperełki dodają blasku i naturalnie ją rozjaśniają. O, czyli są delikatne drobinki. Tak jak Wam mówię, one są niemalże niewidoczne, przynajmniej w opakowaniu. Zobaczymy jak na skórze. Całkowicie niezawodny i niewiarygodnie drobny puder stapia się ze skórą, zapewniając naturalny efekt nawet po wielu poprawkach bez efektu ciastka. Ten ultralekki puder bez pudru zapewnia doskonałe, zawsze naturalne wykończenie. Formuła bez dodatku talku i nasycona żelową bazą zapewnia lekkie wykończenie bez efektu ciastka, nawet przy poprawkach w trakcie dnia. Czyli to samo, to samo. Gama odcieni Face and Body Powder No Powder doskonale współgra z całą serią podkładów do twarzy i ciała Dior Backstage. Aby uzyskać efekt brązujący, wybierz produkt o 1 lub 2 tony ciemniejszy niż zwykle. I tutaj kilka słów od Petera Phillipsa, który jest dyrektorem kreatywnym i wizerunkowym Dior Makeup. Chociaż puder jest dobrze znanym produktem, obowiązkowym dla wizażystów, czasami może pozostawić zbyt pudrowe wykończenie na skórze. Chciałem innej, bardzo nowoczesnej tekstury, która zapewniłaby nowe doznania i nowy efekt makijażu. Użyte razem podkład i puder z linii Dior Backstage stworzą duet idealny. Nałożenie bazy Face and Body Primer, następnie podkładu, a następnie pudru nada makijażowi trwałość wystarczającą na cały dzień. Jeżeli mieliście bazę i podkład z linii Dior Backstage, dajcie mi znać, ja tych produktów nie miałam. Jeżeli o mnie chodzi, to mam na sobie dzisiaj znów podkład, który ostatnio testowaliśmy, nawet nie podkład, ale tint. Jest to Fenty Eaze Drop w odcieniu 5, więc dzisiaj możecie kolejny dzień zobaczyć, jak on na twarzy wygląda. Chociaż tak jak Wam obiecałam, pokazywałam go też na Insta Stories po tym teście i muszę Wam powiedzieć, że jestem z tego produktu bardzo zadowolona. Od kiedy go użyłam pierwszy raz razem z Wami, używam go codziennie, kombinuję z różnymi bazami i różnymi metodami nakładania. Dzisiaj mam nałożony go gąbką i też pokazywałam Wam na Instagramie, jak wygląda nałożony gąbką, bo na filmie na YouTube, kiedy go testowaliśmy, nakładałam go palcami oraz pędzlem i gąbką wydaje mi się, że daje najbardziej naturalne wykończenie, ale też najniższy poziom krycia. Natomiast faktycznie daje taki efekt drugiej skóry, jest na skórze niewyczuwalny, bardzo niewidoczny. Ja mam nałożone takie półtorej warstwy, najpierw jedną cieniutką, potem jeszcze dołożyłam lekko w niektóre miejsca, które gdzieś prześwitywały, no bo do nagrywań muszę mieć w miarę <laughs> ujednolicony koloryt skóry. Pozostałe części makijażu to korektor z Pat McGrath L5 i ponieważ dopiero teraz będziemy nakładać puder na twarz, ja dzisiaj zdecydowałam się na użycie kremowych produktów do policzków i to jest kremowy bronzer, trochę produkt do konturowania z koreańskiej, bardzo niedrogiej marki BBIA. Zapłaciłam za niego jakieś 20 zł. Jest to fantastyczny produkt do modelowania twarzy. I róż Honest Beauty. Te produkty możecie dostać zarówno na Cult Beauty, jak i w Polsce w Douglasie. I ja mam go w odcieniu Peony Pink. Przepiękny, taki soczysty, świeży, różowo-piwoniowy odcień. No i ten puder, nie puder z Diora to jest już kolejny produkt, który testuję do filmu o najlepszych wygładzających pudrach, blurujących pory, ukrywających niedoskonałości, ale niewyczuwalnych na twarzy. Po teście już wszystkich tych produktów i po skończeniu każdego dedykowanego filmu na temat tych kosmetyków zrobię taki zbiorczy film i tam pokażę Wam ranking, który najlepiej się sprawdził, który uważam warto kupić, który jest po prostu najlepszy. No i tak jak słyszeliście z tego opisu, który czytałam ze strony Sephory, to ma być właśnie puder wygładzający, dający efekt drugiej skóry, ukrywający niedoskonałości, ale nie w formie krycia, tylko poprzez to odbijanie światła, wygładzanie struktury. I jest też tam wspomniana ta żelowa formuła, więc zaczynamy. Jak zaczynacie nabierać go na puder, to on zupełnie jeszcze nie niszczy tego tłoczenia i nabiera się na pędzel bardzo nieduża ilość, więc fajnie. Tam też w opisie jest wspomniane, że on jest półtransparentny, półprzezroczysty, więc myślę, że nawet jeżeli nie traficie idealnie z kolorem, to będzie Wam to <laughs> wybaczone, ponieważ on nie daje prawie w ogóle krycia. Nałożę go najpierw na połowę twarzy i nakładam go pędzlem od Wayne'a Gossa Airbrush.
Na pewno nie widzę żadnych drobinek z bliska, więc tego się nie bójcie, że będzie jakieś brokatowe wykończenie. Przybliżę się teraz do Was. O, i teraz możecie z bliska zobaczyć, na tej połowie twarzy mam nałożony puder, na tej nie mam zupełnie pudru, mam tylko tint Fenty Beauty Eaze Drop. I powiedzcie mi, czy widzicie jakąś różnicę. Wydaje mi się, że skóra została ładnie wygładzona. Nie wiem, czy pory zostały wyblurowane, także ich nie widać. Wydaje mi się, że Pat McGrath pod tym względem zrobiła lepszą robotę, ale na pewno jest to puder niewidoczny. Ja gołym okiem nie widzę go na swojej twarzy zupełnie, tak jakbym nic nie nałożyła. Nie ma efektu ciężkości, nie ma efektu pudrowości, którego ja nie znoszę. Ja wolę nie mieć w ogóle pudru i się świecić, niż nakładać ciacho na twarz, czy robić jakiś konkretny baking. I jeszcze raz skóra bez pudru i skóra z pudrem. Jeszcze tylko dodam Wam, że ja mam skórę tłustą, ale jak widzieliście mój film z testem Fenty Eaze Drop, to tam on mnie maksymalnie zaskoczył, ponieważ on przepięknie utrzymywał mi mat w ciągu dnia, nawet przy mojej bardzo tłustej skórze i przy wysokich temperaturach, w których mieszkam. Natomiast ponieważ ten puder jest taki absolutnie lekki, zastanawiam się, jak on się sprawdzi w przypadku regulowania wydzielania sebum i jeszcze w przypadku skóry tłustej. Ja tak jak zwykle w kolejnych dniach będę go testować z innymi też produktami, nie tylko z produktem Fenty Eaze Drop, więc będę Was informować na Insta Stories. Dziś jest oczywiście tylko pierwsze wrażenie. Ja nie boję się nakładać go pod oczy przez to, że widzę, że ma naprawdę leciutką formułę. I oczywiście zostawię Wam adnotację w opisie na dole, jak makijaż wyglądał po całym dniu. Czy puder gdzieś nie zebrał się w zmarszczkach, w liniach, nie zaczął podkreślać suchych skórek, nie powłaził gdzieś w pory w ciągu dnia, bo to wszystko z upływem czasu może się stać. Ale słuchajcie, mam wrażenie, że mogę dokładać i dokładać kolejne warstwy i on zupełnie się nie ciastkowi, przynajmniej przy takim pierwszym nałożeniu. I to jest super, bo to jest dobry znak, że on będzie wspaniałym też pudrem do poprawek. Bo wiecie, jak to jest, czasem jak chcemy sobie dołożyć pudru w ciągu dnia, domatowić skórę, to niestety ta kolejna warstwa już nie wygląda tak dobrze i makijaż nie wygląda tak świeżo. Coś tam się zaczyna zbierać, ciastkowić, ważyć, więc tutaj mam dobre przeczucie. On, słuchajcie, wydaje mi się, że nie zostawia wcale matowego wykończenia. Mam wrażenie, że moja skóra odbija światło, pomimo tego, że ten tint z Fenty, który mam pod spodem, jest właśnie taki satynowo-matowy, to mam wrażenie, że moja skóra teraz dzięki temu pudrowi zyskała blasku. Nie wiem, czy się mylę. Takiego naturalnego, świeżego blasku, co bardzo ładnie wygląda. Ja nie mam żadnego rozświetlacza absolutnie, a zobaczcie tutaj, jak kości policzkowe pracują. Mam co prawda róż w kremie, chociaż mam wrażenie, że trochę, jak już nałożyłam jakiś czas temu, mam wrażenie, że trochę mi się już go zjadło. Wiecie co, spróbuję nałożyć mój róż w kremie z Honest Beauty teraz na ten puder. Dzięki temu będziemy mogli też sprawdzić, jak aplikują się produkty kremowe na ten kosmetyk, ponieważ czasem w przypadku nawet konsystencji pudrowych, jeżeli one są fajnie zrobione, to są tak plastyczne i tak fajnie się nimi manipuluje, że nawet kremowe konsystencje, które nakładamy na wierzch, ładnie na nich wyglądają. I słuchajcie, pięknie się to zaaplikowało. Spójrzcie z bliska, w ogóle to nic nie jest zważone. Ja się jeszcze też przyjrzę. No pięknie róż wygląda. Słuchajcie, nawet nałożony na pudrowy puder. <laughs> Tak jak Wam mówię, nie zawsze konsystencje kremowe na pudry się dobrze aplikuje. Zwykle lepiej trzymać się zasady, że kremowe na kremowe, mokre na mokre, suche na suche. Ale tak jak Wam już kiedyś wspominałam, nie pamiętam czy tu, czy na Insta Stories, chyba na Insta Stories w jakimś Q&A, że teraz te formuły kremowe, jak i pudrowe są tak fajnie plastycznie robione i udoskonalane, że te kremowe produkty dobrze nakładają się na konsystencje pudrowe bardzo często. I możecie też z bliska zobaczyć, jak ten puder wygląda na całej twarzy. Dajcie mi znać, tak jak Wam mówię, myślę, że tym kolorem aż tak bardzo bym się nie przejmowała. Znaczy oczywiście dobrze by było, jakby w miarę pasował, ale on jest niemalże na mojej skórze transparentny. Nie zobaczyłam absolutnie żadnej zmiany koloru podkładu, który mam pod spodem po nałożeniu tego pudru. No póki co bardzo jestem zadowolona, bardzo ładnie to wszystko wygląda, bardzo świeżo. Jak wiecie, jestem fanką naturalnego, delikatnego makijażu. Im mniej ciastka, im mniej warstw na skórze, tym dla mnie lepiej. Znaczy, może być trochę tych warstw, tylko żeby one były niewidoczne. Ale przejdźmy teraz do mojej po prostu <laughs> wymodlonej, mam nadzieję, że nikt się na mnie nie obrazi, palety Dior Backstage Glow Face Palette w odcieniu 004 Rose Gold. Pozwólcie, że jeszcze raz Wam ją pokażę z bliska, bo uważam, że jest po prostu pięknością. Dziś nałożę ją też tym samym pędzlem Airbrush, ponieważ on zarówno nadaje się świetnie do precyzyjnej aplikacji pudru, jak i do różu, jak i do rozświetlacza. I tutaj w środku znajdziecie cztery odcienie: Sheer Gold Pearl, Metallic Pink Gold, Shimmer Rose oraz Metallic Golden Peach. Czyli wychodzi na to, że macie jeden odcień sheer, taki złocisto-szampański, dwa metaliki, czyli przypuszczam, że one będą najbardziej intensywne i to jest ten różowy oraz brzoskwiniowy i jeden odcień Shimmer Rose, czyli przypuszczam, że tutaj najbardziej będą widoczne drobinki. Zrobię Wam swatche zbliżenia, żebyście mogli sobie wszystko dokładnie zobaczyć, a ja dziś nałożę odcień Metallic Golden Peach i to jest ten o tutaj.
Wiecie co? One by przepięknie się też sprawdziły jako takie topery na róże, zwłaszcza ten różowy i brzoskwiniowy. Ja powiem Wam szczerze, obawiałam się trochę, że one będą takie mocno brokatowe. Nie wiem czemu wydawało mi się, że one nie będą takie w formie lustrzane odbicie, produkt super wtapiający się w skórę, a one właśnie takie są. Zobaczcie, ja tutaj nie widzę zupełnie żadnego rozwarstwiania się produktu czy widocznej granicy pomiędzy rozświetlaczem a różem. Pięknie się to wszystko wtopiło i mam wrażenie, że one właśnie dają efekt drugiej skóry. Nałożę odrobinę też na nos. Łuk Kupidyna, wewnętrzne kąciki oczu, może odrobinę pod łuk brwiowy. No słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo ten odcień Metallic Golden Peach, on w nazwie ma nawet metallic. Ja się spodziewałam tutaj rozświetlacza takiego widocznego z kosmosu, a tutaj mamy przepiękne, naturalne rozświetlenie i taki wręcz efekt lekko mokrej skóry, co ja bardzo lubię. Naprawdę spodziewałam się bardziej drobinkowego rozświetlacza, a dostałam coś bardzo, bardzo subtelnego, co mnie bardzo cieszy. Wiecie co? Może tak, żeby nie testować tylko jednego odcienia, spróbujmy też ten Metallic Pink Gold. To jest najciemniejszy odcień z tej palety, najbardziej różowy i jestem ciekawa, jak dużo on ma w sobie pigmentu, czy on będzie bardzo ciemny, czy będzie tylko dawał lekką różową poświatę. Nie, absolutnie on nie jest intensywny. Widzę tutaj ten różowy pobłysk, ale to jest naprawdę bardzo delikatny efekt. O rany, na pewno będę miała bardzo dużo radości z tej palety. Nie wiem, czemu wydawało mi się, że to będą bardziej takie metaliczne, mocne rozświetlacze i być może nie na co dzień. One absolutnie będą mi pięknie uzupełniać codzienny makijaż. Super. Okej, tak wygląda skończony makijaż. Dużo dzisiaj nie testowaliśmy, bo tylko dwa produkty, ale dzięki temu mogłam się na nich bardziej sfokusować i wiecie, nie rozpraszałam się na temat innych produktów. Na ten moment bardzo podoba mi się, jak wygląda skóra. Takie pierwsze różnice, które zauważam pomiędzy tymi dwoma pudrami, które już w tej serii przetestowaliśmy, czyli ten dzisiejszy z Diora, jak i ten z Pat McGrath, to ten z Pat McGrath daje zdecydowanie bardziej wygładzające, blurujące, matowe wykończenie, natomiast jest dość ciemny, mimo wszystko ten kolor jest widoczny, pomimo tego, że oni mają tylko 4 odcienie w gamie całych tych pudrów. Natomiast ten puder, nie puder z Dior Backstage, on daje satynowy blask, skóra odbija światło. To nie jest tak, że ten z Pat McGrath daje taki płaski, płaski mat, ale on bardziej się skupia na takim, wiecie, wygładzaniu i dopieszczeniu tych porów i linii pod oczami. Tutaj bardziej mam taki efekt ogólnie ulepszonej, zmiękczonej skóry.
No tak, bo ona wygląda tak miękko, świeżo, jakby była nawilżona, absolutnie nie jest obciążona. Zobaczymy, jak makijaż utrzyma się pod koniec dnia i tak jak mówię, w kolejnych dniach będę też testować go w różnych kombinacjach. Dziś to było tylko pierwsze wrażenie.
Chcę Wam się jeszcze pokazać w naturalnym świetle, bez żadnych absolutnie lamp przed oknem. Mam otwarty balkon, więc może być trochę głośno. I to jest mniej więcej po półtorej godziny od nałożenia. I zobaczcie, skóra ma taki naturalny błysk. Myślę, że to będzie kolejny produkt, który nie będzie trzymał dużej ilości matu. Ja mam nadzieję, że nie zmyliłam Was, jak opowiadałam, porównywałam ten puder, takie pierwsze wrażenia do pudru Pat McGrath, ponieważ tam mówiłam, że Pat McGrath daje bardziej takie matowe, wygładzające wykończenie, ale jak wiecie, on wcale nie utrzymał mi skóry zmatowionej na długi czas. Skóra się wręcz po nim mocno wyświeciła, ale mi chodzi o takie pierwsze nałożenie, że tam nie było takiego aż dużego rozpromienienia buzi, jak w przypadku tego pudru z Diora, natomiast wydaje mi się, że on też matu nie będzie trzymał absolutnie, bo zobaczcie, skóra wygląda tak bardzo świetliście, zdrowo i to jest dopiero półtorej godziny od nałożenia, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Na pewno Wam napiszę. Ale ogólny wygląd skóry, ja mam wrażenie, że mam jakiś nałożony filtr. Zobaczcie, jak ona jest taka rozmyta jakby. Absolutnie nie mam na sobie żadnego filtra ani żadnych lamp. Fajnie, nie?
Dajcie mi znać, jak efekt Wam się podoba, jak robiłam zbliżenie pomiędzy stroną, gdzie puder nałożyłam, a nie, czy było w ogóle widać jakiś efekt. A na dziś to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!